Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Outriders. Na samym początku przypomnę tylko o zostawieniu łapeczek w górę, subskrybowaniu kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. E, no dzisiaj, moi drodzy, kontynuujemy sobie misję tutaj w Babilonie. Em, sytuacja wygląda tak, że po ostatnim odcinku, po porażce musiałem się troszeczkę pozbierać, chwileczkę odsapnąć, odpocząć. Em, no i co? No bierzemy się dalej do roboty. Zastanawiam się, czy najpierw sobie pociśniemy historyczkę. E, chyba tak, chyba pójdziemy po historyczkę najpierw. Zobaczymy, co tutaj dla niej zgarniemy teraz. E, nagrody od historyczki nie są jakieś mega super, więc no nie wiem, czy w ogóle jest sens od razu do niej wbijać gdzieś tam i to próbować e, jej oddać, bo no ona no nie płaci zbyt korzystnie. E, jeżeli pójdzie nam w miarę sprawnie, to oczywiście udamy się do kolejnej lokacji. Gdzieś tam wydaje mi się, że małymi kroczkami zbliżamy się już do końca. E, no i teraz tak zastanawiam się, szczerze mówiąc, e, z kim my tutaj będziemy walczyli na koniec, bo ten, który nam uciekł, nie pamiętam jak on miał, zaraz może szybko obczajmy jeszcze, jak on miał. Nie klasa, umiejętności, mapa zadań, dziennik. I to były postacie właśnie. Wrogowie, on był wrogowie. O, tutaj właśnie ten. Moloch, właśnie. Tutaj mamy pierwszy alter. Więc to tutaj, kurczę, no nie wiem, czy z Molochem będziemy walczyli na koniec. Tutaj mamy aktualizację wszystkich informacji, które gdzieś tam zebraliśmy. Te wszystkie teksty, o których była mowa wcześniej. Ja sobie tego na razie nic nie, nie zmieniałem. Lecimy z chłopakami już, nie? No grubo. Jak widać. Bastion już leci do nas. Zastanawiam się, co właśnie od tej historyczki dostaniemy. No tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o poziom, który posiadamy na chwilę obecną i nagrody od historyczki, nie wydaje mi się, żeby one były na tyle gdzieś tam e, odpowiednie i wartościowe, żebyśmy się w ogóle nimi interesowali, niestety. Ale jak to już jest, ja, tak, ja jestem taki, że wolę wyczyścić sobie całą tą mapę po prostu, e, a później przejdziemy zwyczajnie dalej, nie? No, wydaje mi się, że tak będzie najlepiej. No, dajesz osłonę? Nie dajesz. Nie zdążyłeś, byczku. Ta broń ma małe obrażenia, ale nie daje zbytniego pola manewru na cokolwiek, nie? Więc to jest też spoko. No i już masz łańcuchami. Te łańcuchy są fajne. Wszystko jest fajne, dopóki wygrywamy. I dopóki strzelam się z tymi zwykłymi, bo jak przychodzą już ci silniejsi, to już tak fajnie nie jest niestety, nie? Dobra, teraz mamy trochę większe obrażenia. Ty się tam nie chowaj.
Jedyny minus tej broni jest taki, że no żre amunicję jak posrana. I to dosłownie, nie? Nie uciekaj, byczku. Dobra. Tam może coś być. Gdzieś tu. Albo i nie. Bastion. Żryj amunicję, żryj ołów, zasrańców. Wybuchnij sobie tam, pięknie. No. Ładnie. Pozamiataliśmy tu troszkę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tam już są chłopacy. Dobra, wiedziałem, że przyleciałeś. I spoko, mam cię pod kontrolą, byczku, jakby co. Dwóch mamy. Dwóch mamy kolegów do załatwienia. Lecimy jeszcze, na pożarze jesteśmy, nie? Wow. Dobra, chodźcie za mną. Nieciekawie. Może tego by się udało ściągnąć na serię. No on mnie cały czas podpala, nie? Nie w tą stronę, co ty robisz? No przeskocz. Nie wierzę w to, po prostu nie wierzę. Jak, jak ja mogłem to przegrać? Jeszcze tak daleko nas wczytało. No tak. Świetnie, po prostu świetnie. Się wkurwiłem teraz już naprawdę. Giń zasrańcu, a nie tam. Też mi tu wkurzał.
Następny. Naprawdę mnie wkurzyli tym, że mnie tam zabili. No to, to, to jest masakra jakaś. Nic nie zdążysz przywołać. Naprawdę się zdenerwowałem. Jeszcze nam zabrali poziom świata. Troszeczkę doświadczenia z poziomu świata. Jak tak dalej pójdzie, to mi nic z tego poziomu świata nie zostanie. Ten ma krwawienie nałożone. A ty skąd ty się za plecami u mnie wziąłeś, koleżko? No i tutaj latają gdzieś, nie wiem, o co tutaj chodzi. Sebastian, giniesz. A kuku? Dobra, nie żyjesz. No dobra, dawajcie tam tych dwóch fajfusów tutaj i lecimy z nimi, nie? Dobra, ten nie żyje. Zabijmy jednego, tego, który ma mniej życia już, nie? Jeden może do mnie tylko strzelać na raz. I sądzę, że to było bardzo dobre posunięcie. Chwila dla mnie.
Dobra, mam jeszcze sejsmiczny skok, więc w razie czego jak mi spadnie za nisko H P, to, to sobie użyję i on tam piętnaście procent mi przywróci. Do spania. Ale tylko niebieski. No dobra. Jak ja tu mogłem zginąć? No to, to jest... Nawet mi nie piszcie w komentarzach, nie? Bo no to jest masakra jakaś. Zostawicie więcej łapek w górę i subskrypcji kanału, może będę grał lepiej. Dobra. To totalna porażka jakaś, nie? Wiecie, to się może wydawać troszkę łatwe, ale takie nie jest, niestety. Ja też trochę jak lama tam stałem, nie? To przyznaję. Madame Behavior, okej. Tutaj mamy. E, no i co? No i idziemy zrobić tamtą kolejną misję, którą tutaj mamy właśnie w tej lokacji. E, nie wiem w sumie co zrobić tutaj z tym. Może zrobię po prostu krótki odcinek, ale tą lokację skończymy i udamy się w następnym do nowej lokacji. Wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych opcji chyba, jakie mogę zrobić, nie? Co tutaj się dzieje?
Są tutaj ślady potężnego wyładowania energii. Ktoś ją tutaj uwolnił. Tylko kto? Jeśli ktoś jeszcze poluje na dzikich, muszę się dowiedzieć kto.
Ciekawe kto. Babilon. E, rozpocznij obserwowanie nowego zadania. Aha, tam mamy iść, tak? Dobra. No to ruszajmy. Może się udać. Też fajna zabawa. Może jakiś potwór tym razem. Dla odmiany. Żebym tego nie żałował, nie? Bo no niektóre słowa lepiej warto sobie... W ogóle nie uzupełniłem amunicji. Czy ja mogę stąd wyjść jeszcze? Mogę. A ja muszę zamykać te drzwi i zostaw otwarte. Idziemy po ammo.
Ale to, to jeszcze raz? Aha, jak wyszedłem, to muszę tak jakby jeszcze raz tą misję wziąć. No dobrze. Jak wyszedłem, to było anulowane. Mhm. No ja chcę obserwować to zadanie, nie? Dobra, już mamy. Już tam widziałem jakiegoś snajpera, nie? Snajper nie. Niedobry snajper. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Whee! No i dobra. Pozamiatane? No jeszcze nie bardzo. Także... Fuck. Nie lubię być w takim potrzasku, bo to jest mega głupie i ryzykowne. Czekajcie, bo... Jakaś snajperka nam wleciała. Przydałaby się snajperka na tego snajpera tam, który do nas mierzy. On jest tam. No, wystawisz się? Dwóch. No świetnie, po prostu świetnie. Dwóch snajperów, tak? Nie trafił. Chociaż taki plus tego, że no nie trafił, ale mi też nie idzie jakoś za dobrze. Dobra, on strzelił przynajmniej.
O, nie wierzę. No trafił mnie. Szacun byku za to, ale więcej się nie uda. Tam był granat, nie tu. Kurna, gościu. Nieładnie tak za plecy. Dobra, snajper, giń. Ten nie żyje. Tam jest drugi. Jeszcze jeden. Trzech snajperów? Czy to nie troszeczkę przesada? Dobra. Goodiesy mamy tutaj. Tu mamy notatkę.
Wygląda na to, że doktor Indira prowadziła badania nad obeliskami i mocami Paksów. Ale Monroy się wściekł, kiedy nie była mu w stanie przedstawić żadnych rezultatów.
Dureń myślał sobie, że nauka da mu odpowiedzi na zawołanie?
No czasami.
Opisała kilka incydentów, podczas których przyłapano Paksów na potajemnym odprawianiu rytuałów, co doprowadziło do kolejnych egzekucji.
Durnie tak myślą.
Gdyby tylko pozwolił im dokończyć te rytuały, rozumiesz? Niewykluczone, że uciszyliby burzę i nie doszłoby do tego wszystkiego.
No niewykluczone. Nie dowiemy się tego chyba. Przynajmniej na razie. Otwórz bramę. Do innego świata chyba. Grzechy ojców. Czyli, że Monroe'a tak jakby, tak?
Można cofnąć.
Nie usłyszałem rozmowy, mogłem chwilę poczekać, bo ktoś coś tam... A, jest!
Czekałem na ciebie.
Wiedziałeś o wszystkim? Co zrobili ludzie Monroya?
A ja... Ja brałem w tym udział.
O,
Powiedz mi jedno.
grubo.
Wierzysz w rozgrzeszenie?
To zależy od tego, kto ma rozgrzeszać.
Oddycha.
Co ty robisz?
Nie. Pewnie chcesz wiedzieć, kim jestem.
No tak.
Cóż, byłem zastępcą dowódcy w armii Monroya. Słuchałem jego rozkazów. Badałem paksów. Poznałem ich język. Poznałem wroga. Potem go wymordowałem. Mężczyzn, kobiety i dzieci. Wszystko w imię ludzkości. By przejąć ich moce i zamienić nas w bogów. Nic nie jest złem, gdy wygrywasz. Jak zaczęliśmy przegrywać, odezwało się sumienie. Hmm.
Ciekawe, nie?
Wybrałem wygnanie i szukałem śmierci na pustyni. Zamiast niej, cóż, dopadła mnie ta przypadłość. Dopadła mnie ta burza. I ta sama moc, którą próbowaliśmy ukraść. Byłem pierwszym z nas. Ale teraz wreszcie mam sposób, by wszystko naprawić i przywrócić do życia dzieci Enoch.
Jak?
Co on robi?
Enoch przeciera się przeze mnie. Nie zostało mi... Nie zostało mi wiele czasu. Pomożesz mi. Nie pozwól stworzeniom się zbliżyć, aż będę gotowy.
Jesteś szalony! Pośpiesz się!
Mega dziwne.
Cokolwiek robisz, pośpiesz się! Przez ciebie jest ich coraz więcej.
Musisz ich powstrzymać. Już prawie skończyłem.
Ja wcale na to nie wygląda.
Do diabła próbuję ich uratować.
A spytałeś ich, czy chcą, żeby ich ktoś ratował?
No właśnie.
No pięknie. Nadciąga więcej tych małych gnojków.
No i to zdecydowanie więcej. Jest kolega. Pytanie tylko, czy on jest w stanie we mnie teraz strzelać tak, jak ja to robię w niego. No dawaj, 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 ciśnij, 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 bo lecą do nas. Cisi bohaterowie i no.
Dawać, wyłazić tam. Kurna, ile ich tu jest? Zginę, albo nie zginę. To jest jedyna szansa teraz. No, zginąłem. Znowu. Dwie śmierci na jeden odcinek to za dużo. Dobra, ziomek do spania. Daje, dajemy tamtego najpierw, nie? Dobra, udało mi się chociaż zrobić tutaj taki myk, że uciekłem.
Trzeba było nie zaczynać.
Kto tu zaczynał? Dobra, zabijmy tego. Zabijmy teraz tego. Mam H P chociaż, odzyskałem H P. Lecimy z gościem. Zabić wodza. A, ten przyszedł do nas jeszcze, tak? Muszę go załatwić. I powinno być w miarę okej. Bo ta pała mnie podpala.
Dobra, ogarnięte. Kurna, ja aż się boję patrzeć na swoje miny, jakie tutaj robię, nie? <gasps> O, shit, kurwa. Dobra. Do spania, frajerzy. Trochę uciekłem od drzwi, dlatego muszę do nich chyba wrócić. Porozmawiać z wędrowcem. Kurna, ale tym razem mi chyba nie zabrało punktów e, świata, bo to chyba nie zabiera za pierwszym razem, tylko za drugim razem, jakbyśmy zginęli, więc to jest akurat fajny plus. No ale
Paksowie znów wrócą na Inok. No dalej, przemień się. Proszę!
nie żyję.
Przestań! Co było, to było. Na to nie ma rozgrzeszenia. Albo z tym żyjesz, albo nie.
Nie. Musi być sposób. Jeszcze się spotkamy, niestety. Innym razem. W innym miejscu.
Gościu mnie trochę przeraża. Nie wiem jak was, ale jest poryty. Jeszcze dźgał tego chłopa, tak wiecie. O, no tak. Lekki karabin maszynowy. Mm-mm. Porównajmy sobie, nie? Yy, nie wygląda źle. Wezmę sobie na razie portki. No nie pozostaje mi nic innego jak wrócić do obozu. Kurna, wyszedł to dosyć taki spory odcinek. Myślałem, że się szybciej z tym uporam. Gdyby nie te dwie śmierci, które zaliczyłem, to myślę, że tak by było. Wpis w dzienniku jeden gdzieś tam pominąłem. Nie robię tej gry na sto procent, bo no, sporo byłoby tego latania tutaj, ale... Hmm, no ciekawie jest, nie? Jeżeli odcinek wam się podoba, moi drodzy, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam. Hej, hej!